W tym zadaniu musimy zapisać wielomian w od x dany wzorem x do czwartej plus x do trzeciej minus 13x kwadrat plus 3x w postaci iloczynowej. Rozkładanie tego wielomianu na czynniki zaczniemy od tego, że wyciągniemy wspólny czynnik przed nawias ze wszystkich czterech wyrazów. Widzimy, że w każdym wyrazie występuje x, w związku z tym możemy go zapisać przed nawiasem, czyli wzór naszego wielomianu w od x będzie następujący: x przed nawiasem i w nawiasie co zostaje z x do czwartej, z x do czwartej zostaje po prostu x do trzeciej, z plus x do trzeciej zostaje x kwadrat, z minus 13x kwadrat zostanie minus 13x i z plus 3x zostanie po prostu plus 3. Teraz dalej musimy kontynuować nasze rozkładanie na czynniki tego, co zostało nam wewnątrz tego nawiasu, czyli tego wielomianu trzeciego stopnia. Żeby to zrobić, to moglibyśmy teoretycznie zastosować metodę grupowania wyrazów, jednak w tym przypadku może to się okazać ciężkie, ponieważ współczynniki przy tych kolejnych wyrazach są zupełnie inne. Tu mamy 1, tu mamy 1, a tu mamy minus 13, a tutaj 3. W takiej sytuacji metoda grupowania wyrazów może okazać się ciężka do wykonania i wówczas warto zastosować twierdzenie, które mówi, że jeżeli wielomian, który chcemy rozłożyć na iloczyn czynników, ma wszystkie współczynniki liczbowe całkowite, to wówczas miejscem zerowym takiego wielomianu ma szansę być liczba, którą da się zapisać w postaci ułamka, który w liczniku ma dzielnik wyrazu wolnego, a w mianowniku dzielnik liczby stojącej przy x w najwyższej potędze. W naszej sytuacji, w naszym przypadku przy x w potędze trzeciej stoi jedynka, w związku z tym te wszystkie ułamki będą miały mianownik równy 1, czyli tak naprawdę kandydatami na miejsca zerowe tego wielomianu są dzielniki wyrazu wolnego, czyli trójki. Dzielnikami trójki są oczywiście jedynka oraz trójka, innych dzielników trójka nie posiada. Oczywiście obie te liczby możemy wziąć z plusem i z minusem, bo bierzemy dowolny dzielnik całkowity, zarówno dodatni, jak i ujemny, czyli napiszmy sobie tu plus minus 1, a tu plus minus 3. No i teraz sprawdzimy, czy któraś z tych czterech liczb, które tutaj sobie wypisaliśmy, nie jest przypadkiem miejscem zerowym tego wielomianu. Może nazwijmy sobie jakoś dla uproszczenia ten wielomian, na przykład literką Q, niech to będzie wielomian Q od x. No i teraz skoncentrujemy się już właśnie na rozłożeniu wielomianu Q od x na iloczyn czynników. Szukamy zatem jakiegoś dowolnego miejsca zerowego wielomianu Q od x i zaczynamy nasze poszukiwania wśród dzielników wyrazu wolnego, czyli jedynki, minus jedynki, trójki oraz minus trójki. Sprawdźmy na początku, czy Jedynka nie jest przypadkiem miejscem zerowym tego wielomianu, czyli podstawiamy po prostu pod każdego x jedynkę i sprawdzamy, czy wyjdzie 0. 1 do trzeciej to jest 1, plus 1 do kwadratu to jest 1, minus 13 razy 1 to będzie minus 13 i jeszcze mamy plus 3. No widać wyraźnie, że to nie wyjdzie liczba równa 0, ponieważ ta minus 13 sprawi, że na pewno to będzie liczba ujemna. Czyli możemy napisać, że to jest na pewno różne od zera, czyli jedynka nie jest miejscem zerowym wielomianu q od x. No i podobnie sytuacja będzie wyglądała z minus jedynką. Nawet nie ma co tego sprawdzać. Ta minus 13, która w przypadku minus jedynki okaże się plus 13, sprawi, że na pewno nie otrzymamy zera. Jest to liczba, która za bardzo zaburza, za bardzo wystaje ponad poziom tych pozostałych mniejszych liczb. Sprawdźmy zatem od razu trójkę, a potem sprawdzimy minus trójkę, jeżeli dla trójki okaże się, że nie mamy miejsca zerowego, czyli q od 3 to się równa. No i podstawiamy. 3 do trzeciej to jest 27, plus 3 do kwadratu to będzie plus 9, minus 13 razy 3 to będzie minus 39 i jeszcze plus 3, no i liczymy, ile to będzie. 27 plus 3 to jest 30, plus 9 39, minus 39, rzeczywiście to jest równe 0. No i w ten sposób namierzyliśmy pierwsze miejsce zerowe naszego wielomianu q od x, czyli tak naprawdę miejsce zerowe całego wielomianu w od x. Możemy zapisać, że nasz wielomian w od x wyraża się wzorem x razy, no i w pierwszym nawiasie możemy napisać x minus to miejsce zerowe, czyli x minus 3, zamknąć nawias, no i w drugim nawiasie co nam tutaj zostanie? No na pewno zostanie nam jakieś wyrażenie drugiego stopnia, ponieważ rozłożyliśmy wyrażenie trzeciego stopnia na iloczyn nawiasu, który zawiera x w pierwszej potędze, czyli tutaj na pewno będzie musiał stać x w potędze drugiej, żeby po pomnożeniu x razy x kwadrat wyszło nam, żeby po tym pomnożeniu wyszło nam tutaj x do trzeciej. Musimy jednak odgadnąć precyzyjnie, jakie wyrażenie stoi w tym nawiasie. X do kwadratu plus ile xów i jeszcze plus minus jeszcze jaka liczba, jaki współczynnik wolny. Żeby to zrobić, to możemy posłużyć się dwiema metodami. Możemy albo podzielić pisemnie ten wielomian q od x przez ten jeden czynnik, który namierzyliśmy, który należy do rozkładu wielomianu q od x na iloczyn czynników, albo zastosować schemat Hornera dla tego wielomianu q od x. Ja może pokażę obie te metody. Na początku podzielimy sobie pisemnie wielomian q od x przez ten dwumian x minus 3, no i zobaczymy, co otrzymamy tą metodą. Napiszmy sobie zatem, że Dzielimy wielomian x do trzeciej plus x kwadrat minus 13x plus 3 przez dwumian x minus 3. Wykonamy dzielenie pisemne, czyli tutaj sobie piszemy taką długą kreskę, nad którą pojawi się wynik naszego dzielenia. No i teraz na początku zastanawiamy się, ile razy mieści się x w pierwszym wyrazie, czyli w x do trzeciej. Oczywiście mieści się x kwadrat razy x kwadrat razy x to będzie x do trzeciej. No i teraz wymnażamy to razy cały ten dwumian, zmieniając przy okazji znaki. X kwadrat razy x to jest x do trzeciej, czyli zapisujemy minus x do trzeciej i x kwadrat razy minus 3 to będzie minus 3x kwadrat po zmianie znaku plus 3x kwadrat. Podkreślamy sobie, dodajemy te dwa wielomiany, x do trzeciej się redukują, x kwadrat będzie miał przed sobą czwórkę, 1x kwadrat plus 3x kwadrat to 4x kwadrat, no i dalej bez zmian minus 13x i jeszcze plus 3. No i dalej powtarzamy tą samą metodę. Dzielimy 4x kwadrat przez x, otrzymujemy 4x, 4x razy x to jest 4x kwadrat, zapisujemy z minusem i 4x razy minus 3 minus 12x zapisujemy z przeciwnym znakiem, czyli z plusem, plus 12x. No i dodajemy te dwa wielomiany, x kwadraty się redukują, a xów mamy minus 13 plus 12, czyli minus 1x i jeszcze plus 3. No i znowu dzielimy minus x przez x, zostaje po prostu minus 1. No i teraz minus 1 razy x to jest minus x, ze zmianą znaku zapisujemy plus x i minus 1 razy minus 3 to jest 3, ze zmianą znaku zapisujemy minus 3. Dodajemy i w tym momencie powinno nam się tutaj wszystko wyzerować, to znaczy, że ten wielomian dzieli się przez ten bez reszty. Tutaj normalnie wychodzi reszta z dzielenia, jeżeli wszystko się zredukowało, uprościło, to znaczy, że ten wielomian jest podzielny przez ten. No i w rozkładzie na iloczyn czynników mamy jeden czynnik taki x minus 3, a drugi czynnik taki, czyli x kwadrat plus 4x minus 1. To samo dzielenie, które tutaj wykonaliśmy pisemnie, równie dobrze można było wykonać metodą Hornera. W tym celu po prostu byśmy sobie zrobili odpowiednią tabelkę, wypisalibyśmy współczynniki tego wielomianu q od x, który chcemy podzielić, czyli kolejno przy x do trzeciej stoi jedynka, czyli na początku jedynkę, potem współczynnik przy x kwadrat znowu jedynkę, przy x minus 13 i wyraz wolny 3.
Robimy tabelkę. W tym miejscu możemy sobie wypisać miejsce zerowe tego dwumianu, przez który dzielimy, czyli naszą trójkę. No i teraz przeprowadzamy schemat Hornera. W tych polach pojawią się współczynniki odpowiednio przy x kwadrat, przy x, tutaj się pojawi wyraz wolny, a tu powinno wyjść 0, czyli reszta z naszego dzielenia. Schemat Hornera przeprowadzamy w ten sposób, że w to pierwsze pole spisujemy liczbę z góry, to jest jedynka, a kolejne pola wypełniamy w ten sposób, że bierzemy liczbę z poprzedniego pola, mnożymy przez miejsce zerowe i dodajemy liczbę z góry. 1 razy 3 to jest 3, plus 1, 4 i dalej tak samo. 4 razy 3, 12, minus 13, minus 1, minus 1 razy 3, minus 3, plus 3, 0. No i faktycznie otrzymaliśmy schematem Hornera dokładnie ten wielomian, który tu otrzymaliśmy dzieląc pisemnie, 1x kwadrat plus 4x i jeszcze minus 1. No dobrze, to w takim razie możemy kontynuować rozkładanie naszego wielomianu w od x na iloczyn czynników, mianowicie jeszcze możemy spróbować rozłożyć ten wielomian drugiego stopnia, to wyrażenie drugiego stopnia na iloczyn wyrażeń pierwszego stopnia, czyli na iloczyn nawiasów x plus minus coś, o ile się tylko da. Sprawdźmy zatem, czy delta dla tego wyrażenia jest dodatnia czy ujemna. Napiszmy, że delta to się równa b kwadrat, 4 do kwadratu to jest 16, minus 4 razy 1 razy minus 1, czyli będzie plus 4, to się równa 20. Delta wyszła dodatnia, w związku z tym istnieją dwa miejsca zerowe tego wyrażenia kwadratowego, czyli da się zapisać ten nawias w postaci iloczynu dwóch nawiasów. Pierwiastek z delty to jest pierwiastek z 20, czyli inaczej dwa pierwiastki z 5. W związku z tym x1 to będzie minus b, minus 4, minus pierwiastek z delta, czyli minus 2 pierwiastki z 5, podzielić na 2a, czyli na 2, czyli to będzie tak naprawdę minus 4 na 2, czyli minus 2 i minus 2 pierwiastki z 5 na 2 to będzie po prostu minus pierwiastek z 5. No i bardzo podobnie wychodzi x2, drugie miejsce zerowe, po prostu minus 2 plus pierwiastek z 5. Gdy mamy już takie dwa miejsca zerowe, no to możemy rozpisać ten nawias w postaci iloczynu dwóch nawiasów. Napiszmy sobie na początku te pierwsze dwa nasze czynniki x oraz x minus 3, a teraz następnie czynnik wynikający z tego miejsca zerowego, czyli x minus to miejsce zerowe, czyli będzie plus 2 plus pierwiastek z 5 i jeszcze razy x minus to drugie miejsce zerowe, czyli plus 2 minus pierwiastek z 5. No i w ten sposób zakończyliśmy rozkład tego wielomianu w od x na postać iloczynową. Udało się go zapisać w postaci iloczynu czterech czynników.